Witajcie kochani wybrani w prawdzie, w duchu prawdy Chrystusa. dziewiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego. Także o co chodzi, że prawda i Chrystus jest prawdą. Jego prawda wyzwala, nie może uśmiercić, a miłość oziębła, także zamarzlina w sercach. Ale idzie wiosna, czyli Chrystus jako słońce ogrzeje nasze serca. On przychodzi w Jego czasie, w prawdzie, miłości i sprawiedliwości przez uczniów Jego. Jest królem, nie panem. Król znaczy królować, znaczy służyć. Nie panujemy, służymy jedni drugich. Galacjan sześć dwa. Prawo Chrystusa. Problemy, nie robimy problemów, rozwiązujemy, pomagamy. Człowiek nie ma dużych potrzeb, bardzo małe potrzeby ma człowiek. No ale został pozbawiony przez te głupie srebrniki i judaszowe pieniądze, że jak nie ma pieniędzy, że umrze. Ale bez pieniędzy każdy miał złych rodziców, bo jest tylko dobry Bóg. Jako dziecko bez pieniędzy można żyć, jak się ma złych rodziców. A my mamy teraz dobrego Boga w niebie, Chrystusa Ojca, Emanuela. I nie możemy mu zaufać, że w Polsce nikt z głodu nie umiera, bo na śmietnikach można znaleźć. Są różne opieki, różne pomoce, a w ogóle można prosić, iść do wieżowca, poprosić, że poproszę chleba. I dadzą ludzie, nawet do chleba dadzą. No ale nie mamy się bać prosić. Proście, będzie wam dane, szukajcie, znajdziecie, pukajcie, wam otworzą. Tu jest praca. I wtedy byłem głodny, daliście mi jeść. Byłem spragniony, daliście mi pić. Kiedy? No kiedy? No to u, kto napoił jednego z tych moich uczniów, nagrodę dostanie. Chrystus ma uczniów, przychodzi przez swoich uczniów, Mateusz dwadzieścia trzy osiem. Jest jeden nauczyciel prawdziwy, no ale fałszywi nauczyciele popsuli wszystko i zamarzli jako sopla. Ale słońce idzie, Chrystus rozmrozi każdego. Każdego dopadnie sumienie. Każdy zrozumie Chrystusa w sobie, w sumieniu. Że czysta woda i płynie. Izajasza jedenasty rozdział, że ta woda prawdy zaleje cały świat. Cały. A ten świat należy do kogo? Kto rządzi tym światem? Jana dwanaście, trzydzieści jeden, trzydzieści dwa. Teraz odbywa się sąd nad tym światem. Władca tego świata. Jak apostołowie dwadzieścia cztery, czyli siedemdziesiąt dwa ucznie przyszli, to jest Łukasza dziesiąty rozdział, i mówią: Królu, w Twoim imieniu demony. Nie cieszcie się, że demony, ale że wasze imiona są zapisane w Księdze Życia Baranka.
No i, i że widział Chrystus, jak król Emanuel jako Syn Boży widział, jak szatan spada jak błyskawica. No bo widział, że uczniowie już działają, cieszą się w jego mocy, prawdy. I możemy demony wyganiać, czyli kłamliwe nauki. Ludzie się tak boją tego, tej prawdy, jak są zakłamani. A każdy kłamca to jest morderca, sam siebie morduje, innych wciąga. Rzymian, pierwszy rozdział, drugi rozdział. I sami ludzie się mordują, sami. Bo Chrystus nikogo nie zamordował, nie może zamordować nikogo, bo zniszczył śmierć. I teraz daje nam w Jego prawdzie miłości wszystko, uzdrowienie na umyśle, na ciele. I zwyciężamy świat. dwadzieścia jeden siedem. Ale osiem kłamcy nie wejdą do Królestwa Bożego. Także kłamcie dalej, róbcie swoje i wymrzecie, tak umierali w każdym pokoleniu. Jana osiem dwadzieścia cztery. Jak nie uwierzycie, że Chrystus przez uczni przyszedł i ten każdy jego uczeń jest Synem Bożym, jak mówi prawdę w imieniu Ojca Emanuela. Jako rzucacie synów Bożych, pomrzecie w grzechach swoich. Swoich. To łamanie prawa, to jest grzechem. No i Chrystus przychodzi właśnie. Pierwsze zmartwychwstanie, objawienie dwudziesty rozdział, szósty werset. No ale się pozamykaliście w tych swoich Sodomach i Gomorach, chorych religiach, politykach, partiach, w swoich firmach. No i taki koniec będzie. Będziecie prosić o śmierć, bo zobaczycie, jak Judasz zobaczył w sumieniu. Mateusz dwadzieścia siedem od trzy do pięć, Mateusz pięć dwadzieścia dwa. Sumienie to jest ten piekło. To nie to, co katolicy straszą piekłem. Nie z piekłem nie straszą księża, policją nie straszą. A policja jest najgorszą formacją. Drugi Tesaloniczan, drugi rozdział od jeden do trzynastu. Sprzedała się i jako człowiek bezprawia, jak nie przejdzie na stronę prawdy, jak Szaweł, apostoł Paweł, Szaweł, Dzieje apostolskie dziewięć, od pięć do dwadzieścia pięć. No to prześladuje teraz, dobija tych malućkich. Przecedzają komara, połykają wielbłąda. Kto w małym jest wierny, to i w dużym. Kto w dużym nieposłuszny, to i w małym. No tak to działa. I kto potrafi dobrze czynić, nie czyni, grzeszy. Grzechy bezprawia narosły aż do nieba. Jest próba wiary. Mamy próbę. Badajcie wszystko, czy trwacie w wierze. Jesteście posłuszni dla Chrystusa, czy dla fałszywych, zastraszonych przywódców. Jeśli człowiek człowieka straszy, czy strach przed człowiekiem to sidło. Mamy rozmawiać, dlaczego mnie bijesz? Udowodnij, co źle powiedziałem. Dlaczego mi tlen odbierasz? Tlen jest od Boga. Tak samo jak jedno słońce, jeden Chrystus. Błogosławię was wszystkich wybranych.